O mnie chodzi, to możesz, nie, Martyna nic się.
Wow.
Tak.
To ja już mam zgodę wszystkich. Jak się czujecie? Wszystko jest ok?
Wybornie.
Dobrze, co wam zabierać?
Zimno.
Nie, tylko chyba, nie wiem. Mamy? Mało się nie wywaliłam pod domem.
Czekajcie, wam tutaj foteczkę jakąś wam pyknę. O, miniatureczkę będę miał. Mam coś zabierać czy nie?
To możesz nam zrobić. Ja to mam prezenty w tym.
To wam zrobię, poczekajcie.
To czekaj, to ja też wyjmę. Będzie tak prezentowo.
No, jeszcze fury się tutaj ten.
<laughs>
Pięknie, ale ekstra.
Czekaj.
Czekaj, czekaj, już? Dobra.
Różnica 15 lat w samochodach.
Pięknie. A w samochodach? <laughs>
Właśnie.
No, czekałem. Co wymyślisz pod to?
Bartek.
O.
Nie polubię.
Którędy idziemy? Tędy?
Właśnie w gips.
Tędy, tędy może?
Tyle ci.
Tam jest prościej.
Możemy tędy, no.
Ja się gips.
W gips się pchasz. No, co ci wziąć? Daj. Basiula, a co masz w tym?
Ale mam dziurę w rajstopie. No, rzeczy na zmianę.
Na zmianę?
No bo mam dziurę w tym rajstopie i stwierdziłam, że właśnie może się to wydarzyć, a zauważyłam przed wyjściem z domu, więc
Aha. Git.
już było za późno, żeby się przebierać.
Wiem. Dobrze, dobrze, wszystko jest ok.
Coraz lepiej mi się chodzi.
Kepsika?
Słucham?
Kepsika?
Przyjdzie czas.
Nie, nie. Dwie kanapki zjadłem, zanim przyjechaliście.
Czas pokaże.
Czas pokażę, to pokażę.
Mało się nie wywaliłam przed domem.
Czekaj, bo ja tu muszę obrać inny ten, bezlodowy.
Sławciu, uważaj teraz.
No właśnie dlatego idę tędy, no.
Ty, to ja to ślepy kulawego prowadzi. Kogo ja się
Trampki masz.
Słucham?
mam trzymać?
Trampki.
Tam.
Mhm, i to letnie.
A to są te na lato w
Chodź. O, zobacz.
To są, nie, nie, na lato w Hiszpanii mam schowane.
Hiszpanii?
Martynka, zobacz.
<laughs> Na zimę w Hiszpanii. No ale ty masz z nim dobrze, Barbara.
Tak.
Ja mam... To ja tak powiedziałem.
No.
Nie mam samochodu.
Ja pamiętam, że to ty tak
Dlatego.
A ty masz gorzej?
Słucham?
Ty masz gorzej?
Nie, no mam bardzo dobrze przecież.
Dobrze już jest, nie?
Dobra, wchodzimy.
Dwójka.
12?
Tak.
Na pewno? 12 jest, tak?
Na 1 000 000%.
Pamiętam, jak robiliśmy niespodziankę na 40.
Jala, jala.
No to jalla.
Proszę, proszę, proszę.
Grazie, signora.
Proszę.
Wow.